Film FNAF. I nie, to nie jest żart. Czekamy od dwa tysiące piętnastego, cały czas zmienia się reżyser, a dalej filmu nie ma. Więc co się stało z tym filmem? Jakieś, czy może są jakieś przecieki? I kto będzie w obsadzie? Bo właśnie w tym filmie, więc polecam zostać do końca. Okej, więc w dwa tysiące piętnastym odpowiedzialnym za produkcję miało być Warner Bros. Bros. Dostaliśmy lika, jak miały, jak miały wykonać endoszkielety, no i później była, jak zwykle, cisza. Później dowiadujemy się, że film FNAF jest przepisany i zostanie zrobiony przez, przez Blumhouse Production. I kolejny raz zmienia się reżyser, tym razem zostaje Chris Columbus. Tak, to jest ten od Harry'ego Pottera. Sierpień dwa tysiące osiemnastego robi się ciekawie, bo Scott uznał, że scenariusz jest skończony i może będzie druga część, co oznaczało, że zobaczymy go w kinach w dwa tysiące dwudziestym roku. Mhm, tak. W grudniu dwa tysiące dwudziestego roku dostajemy informację, że film rozpocznie zdjęcia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, <laughs> dokładnie w wiosnę. Fajne te zdjęcia, co nie? A tak serio. <laughs> No, nie było ich. Scenariusz, jakby scenariusz powiedział papa, ale w połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku był festiwal South by Southwest i tam właściciel Blumhouse został zapytany o film FNAF i odpowiedział, że są, uwaga, niebezpiecznie blisko, żeby wziąć więcej wiadomości. Niby nam to mówi wiele, ale, ale no nie. No i niczego nie dostaliśmy. Na Instagramie niby oryginalny Scott, yy, od Scotta dostaliśmy informację, że film pojawi się dwudziestego trzeciego grudnia. Fajnie, co nie? To konto to fake. siedemnastego grudnia miał charyta-, charytatywnego streama Dawko i podczas tego streama Scott napisał mu, żeby sprawdził e-maila, bo ma kilka reveali. No i tak. Z-, z-, zostaliśmy, że zrobieniem jakby animatroników zajmie się Jim's Hands Creature Shop. Dostaliśmy właśnie pierwsze zdjęcie do zrobienia figurki, więc spoko. Przejdźmy do obsady, bo jako złoczyńcę Family Villain jest, no, będzie grała Mary Stuart Masterson. Hmm, antagonista kobieta. Może chodzić o Vanessę, ale nie wiem. No bo nie wiadomo, czy Vanessa jest zła. I tak szczerze, nie widzę jej na tej roli. Ale może będzie, nie wiem, jakaś nowa postać. Kto wiemy.
Piper Rubio. Po prostu idealna. Jest po prostu idealnie pasuje, bo będzie grała e, siostra Mike'a, czyli Elizabeth. Po prostu idealnie pasuje. Dalej mamy Matthew Lil-, e, Lillard. Lillard. Hmm, ale ciekawe, kogo zagra. No, Williama Aftona. Pasuje. Po prostu, no spoko, moim zdaniem pasuje. Ale tak, to on grał Scooby-Doo. Dalej mamy Mike'a Schmidta, czyli Josh Hutcherson. Hutcherson? Hutcherson. Josh. Josh, Josh, Josh Hutcherson. No, Mike Schmidt. Spoko. Jakby git, ale no, ale właśnie w liku mamy, że Mike po prostu chce zarobić, bo wychowuje siostrę. Więc no. Mamy jeszcze czterech innych bohaterów, no ale zobaczcie sami. Totalnie nie wiem. Jest Daniel Ferrari, Mike Schmidt, brak obrazka. Dalej. Lakeith Stanfield, brak w ogóle przypisanej postaci, brak obrazka. Misty Deer, brak opis-, brak postaci, no i brak obrazka. Tutaj mamy Jonathana Hernandez, to jest Homeless Man i brak obrazka. Nice. Tutaj macie kilka zdjęć, plakatów. Nie wiem, czy są oryginalne, fejkowe, ale macie parę plakatów, jakby tych plakatów. Jeszcze bym pominął dwóch. Bo jeszcze, jeszcze jest Haley Nelson. Je, y, tak wygląda. Przypisanej postaci nie mamy. Jest jeszcze Zach Holzman. Wygląda. No i też przypisanej postaci nie mamy. Jest jednak teraz macie te przypisane plakaty. To było na tyle. Sorry za ten króciutki odcinek, no ale więcej nie mogę znaleźć i myślę, że i tak odcinek wyszedł spoko. Myślę, że dużo opowiedziałem o tym filmie. Yy, więc no ja się będę żegnał. Zostawcie łapkę w górę i subika, będę bardzo wdzięczny. Jak już teraz zostawiłem subika, dziękuję bardzo. Więc to było na tyle. Siemka, cześć. Pa.